Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, nowy tydzień i to, co jest dosyć ważne, ten tydzień jest tygodniem ostatnim przed nową aktualizacją. Raczej na sto procent, jestem wręcz pewny na stówkę, że nie ma kurde opcji, aby pojawił się jeszcze jeden tydzień, gdyż ja obstawiam, że D L C nowe, letnie, pojawi się dwudziestego piątego czerwca, wiele na to wskazuje i ten tydzień na sto procent zostanie przedłużony. Jednakże na ten moment oficjalną informacją jest to, że ten tydzień trwa do dziewiętnastego czerwca, jednakże ja myślę, że on zostanie na pewno przedłużony i to jest dosyć ważne w kontekście tego, co wam za niedługo opowiem. Po pierwsze, przechodzimy sobie oczywiście do samochodów, które są na zniżce. Ogólnie mógłbym wam powiedzieć, że dzisiaj jest bardzo dużo samochodów z S S S. I to naprawdę bardzo, bardzo dużo. W kategorii dwudrzwiowej mamy tutaj, jak widzimy, Hotringa, Everon. Mamy też oczywiście tutaj Tahoma Coupe, Dominatora G T. Mamy kolejnego tutaj Hotringa i to tyle, ale ten tutaj Hotring nazywa się Sabre. Ogólnie, żeby mieć cenę promocyjną, jak widzicie, tutaj ja muszę zająć trzecie miejsce w dziesięciu wyścigach Super Serii Samochodowej S A, aby odblokować na niego zniżkę. Dlatego na tych pewno dwóch nie mam, bo nie grałem tych wyścigów. No tutaj dwadzieścia akurat muszę. Czterodrzwiowych mamy Safera niestandardowego, mamy Journey'a dwójkę. No oczywiście nawiązuję do tego, co mówili, chociaż nie, o Drag Warsach nic nie mówili, że ma się pojawić w nowym D L C. Chyba tyle, jeżeli chodzi. Czy jeszcze to jakiś był? Yy, chyba już nie. Raczej już chyba nie ma nic w S S S-ie. Jest jeden pojazd w Legendary, który jest premii. To jest ten, Broadway. Co do Broadwaya, to tutaj jest w nim możliwość zamontowania sobie oznaczenia taksówkarskiego i można nim robić potem zlecenia taksówkarskie. I to tyle. Tutaj już nie ma żadnej innej zniżki w Legendary. Jest tylko i wyłącznie jedna zniżka w Legendary. Dosłownie, nie? Tutaj patrzcie, jest puściuteńko. Nic, nic nie ma. Absolutnie nic. Tylko jedna zniżka. I mamy jeszcze zniżkę w Warstocku. Chyba dwa pojazdy to będą. Jest taksówka oczywiście, na zlecenia taksówkarskie, bo będą w nowym D L C. Tyle by chyba wychodziło. Tu nic nie, widzę, nie widzę żadnej innej zniżki. I reszta, jeżeli chodzi o zniżek, mamy ukryte w dwóch miejscach. Powiedzmy, że ukryte. Pierwsza znajduje się u Simeona. Simeon trochę, powiedzmy, znowu odnowi swoją ofertę, a naszym pojazdem, który jest na zniżce, jest ten tutaj Komecik. I to tyle. Teraz reszta zniżek znajduje się w kolejnym miejscu. Teraz musimy się poruszyć, słuchajcie, do klubu samochodowego, czyli który jest troszeczkę dalej. Tam będziemy mieli. Ogólnie w klubie samochodowym też jest jedna fajna tutaj rzecz. I dobra, w klubie samochodowym te wszystkie tutaj samochody, czyli Torero, Cheetah oraz... No, znowu to jest Comet. No ale generalnie te wszystkie fury, one są, no, na zniżce. Dodatkowo, skoro już jesteśmy w klubie samochodowym, wydaje mi się, że warto jest powiedzieć o aucie, co się znalazło na podium, czyli Komecie, ale Safari. Comet Safari, z tego co ja pamiętam, Chyba był on w Legendary. To chyba będzie w kategorii dwudrzwiowe, no, wygląda na dwudrzwiowy. Z tego co pamiętam, on tutaj był w dwudrzwiowych i to była aktualizacja Doomsday, czyli napady na koniec świata. No i proszę, jest. Jest on za siedemset dziesięć tysięcy i słuchajcie, zadanie na to, żeby zdobyć tego kometa jest niezwykle proste. Mianowicie zobaczcie, w klubie samochodowym, żeby wygrać sobie to auto, musimy zająć pierwsze miejsce w pięciu wyścigach serii wyścigów z klubu samochodowego. Czyli jeszcze raz dla powtórzenia, wystarczy, że wygracie pięć wyścigów i macie autko za siedemset dziesięć tysięcy. Nie jest może co prawda to demonem szybkości, no ale siedemset dziesięć tysięcy, jak to można byłoby powiedzieć, piechotą nie chodzi. Zapewne sam bym go od razu nie kupił w sklepie, ale skoro jest możliwość wygrania sobie tego komecika, powiedzmy, że za darmo, czemu nie? No w sumie można zagrać te wyścigi i go sobie zdobyć. No i myślę, że kolejna rzecz, o którą też, jak mówiłem, też prosiliście, opowiedzenie na temat Gandwanu, co się w nim ciekawego znajduje. Ogólnie sam sobie gość od Gandwana niestety nie ma zbyt fajnej, że, fajnej zniżki, że tak powiedzmy. Wiecie, mamy Gia, mamy wyrzutnię M. On akurat jest spoko, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju strategię, że tak powiedzmy. Ale tak to, to niestety to jest useless broń. Wdowi strach to jest taki pseudo minigun, strzelba tłokowa to możecie kupić i zmienić ją na M K dwa. Dwururka oraz taktyczny S M G. Taktyczny S M G jest spoko, ale zniżkę mamy na... Chyba to będzie dwururka, mi się wydaje. Chyba na dwururkę w takim razie będzie zniżka. Ale wiecie, te zniżki one nie są jakieś mega super bogate, co nie? To są, są naprawdę groszowe sprawy. Wiecie, ile taka broń, kurde, może kosztować? osiem tysięcy, dziesięć tysięcy, to są stare bronie. Stare bronie były jeszcze tańsze, więc co z tego będziecie mieli. Jednakże to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o ten tydzień. Uwaga, gdyż mamy jeszcze kolejną tutaj rzecz. Mianowicie, zobaczcie. Jeżeli wejdziemy sobie w internet, mamy też oczywiście zniżki na nieruchomości. Tym razem nieruchomościami zajęło się to ekskluzywne biuro, czyli Dynastii osiem. I Dynastii osiem ma dla nas ofertę. Mianowicie naszą ofertą jest zakup sobie agencji. I zakupienie sobie agencji jest z wszystkimi tutaj tymi rzeczami, czyli tapety, akcenty, zbrojownia, mieszkanie oraz sam w sobie warsztat. Eee, to jest bardzo fajne, żeby sobie kupić. Co z tych rzeczy jest najważniejsze? Zbrojownia daje nam po prostu ammunition pod ręką i ogólnie kupowanie sobie kamizelek. Mieszkanie to jest odrodzenie, no a warsztat yy, daje nam to, że będziemy mogli sobie modyfikować pojazdy. Oraz, też tutaj wejdę już sobie do garażu, tylko bez opresora, żeby mi go tutaj nie dało, bo nie ma potrzeby, żeby tutaj się akurat znajdował. Jest też fajny byłby taki komunikat, czy chcę na pewno wjechać tym pojazdem do tego garażu, bo jest przypisany do innego, nie? To też byłby fajny taki komunikat, ale niestety tak nie ma. Ogólnie tak, w tym miejscu, jak mamy warsztat kupiony, to mamy taką listę pojazdów, które możemy sobie stuningować przez ulepszenie imani. Ogólnie wiem, że te teksty na siebie tam nachodzą i ta cyferka nie pasuje, ale to jest wina po prostu tego, że Rockstar to sto Robiąc te, jak to można byłoby nazwać, kafelki, to nie przewidział, że język, kurde, polski może być taki długi zwyczajnie, takie du- tak dużo może zająć miejsca i dlatego tak to wygląda. Po angielsku oczywiście jest git, nie? Pewno zgaduję, że po tych najważniejszych językach, czyli pewno angielski, niemiecki, francuski, zgaduję, że pewno jest okej, ale na te poboczne powiedzmy już tak trochę gorzej. Wydaje mi się, że w takim razie możemy przejść do najlepszej rzeczy, jaka po prostu już jest samym w sobie G T A, czyli ogólnie rzecz biorąc sobie premię. Premii nie, no nie mamy zbyt dużo, ale są wystarczająco dobre, żeby wam przekazać. Gdzie ja w ogóle wchodzę? Po pierwsze wchodzimy sobie w menu i mamy tak, mamy akcję, rozegraj akcję i mamy stworzone przez Rockstar. Mamy jeden tryb adwersarza, mamy Sumo Remix. No, no nie będę wam mówił, no Sumo Remix do bardzo dochodowych trybów nie należy, jednakże powiedziałbym, że jest trybem dosyć przyjemnym. Jest dosyć fajnym, fajnie jest się pobić tymi pojazdami, chociaż raczej tutaj głównie w tym trybie chodzi o to, że tak tutaj jest ten okrąg, że musimy stać w tym okręgu i wypchnąć innych z tego okręgu. To jest taki przyjemny tryb, żeby się pobawić, jednakże raczej na tym nie zarobimy specjalnie dużo. W przeciwieństwie do innego trybu, który znajduje się w kategorii misja i w kategorii misja musimy sobie troszeczkę sobie zjechać w dół. Z tego co pamiętam, po jakiejś aktualizacji to już będzie miał każdy z was tutaj dostępne. Chodzi mianowicie o to, że coś takiego, co się nazywa krótki trip. Wcześniej to było dostępne, jeżeli zakończyło się misję doktora Dre, w sensie w komputerze, to robiło się wyciek cały, wtedy dopiero mieliśmy dostęp do tych misji, jednakże chyba teraz każdy ma do tego dostęp i możecie sobie zagrać. To jest na premii razy dwa. One ogólnie płacą pięćdziesiąt tysięcy, ale że to jest premia razy dwa, no to jest sto tysięcy. Do tego, kiedy jest to właśnie na premii razy dwa, nie, jeżeli nie graliście tego w ogóle, to też macie coś takiego jak osiągnięcia. Osiągnięcia w grze czasem dają pieniądze. I w tym wypadku akurat dostajemy tutaj kasę. Jak widzicie, to jest ukończenie ten O G Cash jako Lamar, mamy sto tysięcy. Jako Franklin też sto tysięcy. No i tak, tu widzicie, że trzeba zagrać jako Franklin, jako Lamar. Franklinem, uwaga, bo to jest dosyć ważne, żebyście zapamiętali, Franklinem jest osoba, która jest hostem akcji, a Lamarem jest druga osoba, która dołącza. Możemy wejść przez menu interakcji, jako, żeby być jako Franklin. Jednakże jeżeli chcecie być jako Lamar, wtedy najlepszym sposobem jest albo, że was jakiś ziomek zaprasza do tej akcji, czyli sobie po prostu wchodzicie, ewentualnie wchodzicie przez telefon, szybkie akcje, zjeżdżacie sobie tutaj na sam, y, trochę trzy miejsca w dół, czyli misję kontaktów i tutaj mamy krótki trip. Raczej, że to jest na premii, to ktoś to może potencjalnie chcieć zagrać, więc może wam się uda zrobić to osiągnięcie. I to są dwie premie. I najważniejszą premię znajdujemy w zasadzie w samej agencji. Wystarczy, że sobie tutaj siądziemy i kiedy sobie tutaj zasiądziemy, możemy zobaczyć najważniejszą rzecz. Co prawda ja trochę, jak to czytałem na samym początku, myślałem, że jeżeli chodzi o zlecenie, to są tylko te tutaj finały, w sensie przed, Finał przecieku jest na premii i tak dalej. Jednakże jak to widzicie na samym dole, mamy wypłatę dwa miliony. Nie piszę tutaj, że to jest premia razy dwa. Fajnie, żeby to Rockstar w ogóle jakoś poprawił, bo normalnie zlecenie doktora Dre płaci milion. Jest to premia razy dwa i dostajemy dwa miliony. I teraz uwaga, słuchajcie. Ta kasa, te dwa miliony, jest to najlepsza premia do zarobku w tygodniu. I ja was nie żartuję, serio. Dwa miliony to jest najlepsza premia, jaką możecie sobie zarobić w tym tygodniu. Uwaga, to jest solo. Nie musicie nikogo brać do tego. Dwa miliony zarabiacie solo. To jest bardzo dużo pieniędzy. Naprawdę. To jest najlepsza premia, jaka się trafiła od nie wiem kiedy, tak naprawdę. Nawet nie, nie ma opcji, żeby coś było lepszego. Nie, nie więcej doktora Dre trochę się robi. No z dwie godziny wam zejdzie. No może dwie godziny to przesadzam, ale do dwóch godzin raczej na pewno wam zejdzie. Może jak się już tak bardziej wyrobicie, to półtorej godziny, godzina dwadzieścia będzie realna, żeby zrobić sobie cały kontrakt doktora Dre, ale to jest naprawdę bardzo dużo kasy. Wprost mogę wam powiedzieć, to jest naprawdę mnóstwo kasiory, ile możecie sobie zarobić na doktorze Dre, więc róbcie doktora Dre, bo to jest jeden z najlepszych sposobów na zarobek solo. A w tym tygodniu to zwłaszcza, jak mówię, zwłaszcza, że to jest tydzień już ostatni przed D L C, więc Rockstar rzucił wam super premię, żebyście mogli sobie zarobić od razu na nowe D L C. Jednakże ile mniej więcej kasy będzie potrzebne na nowe D L C, to yy, pierw zaczekamy jeszcze na jednego posta i dopiero wtedy będzie można przeliczyć, bo pewno dadzą jakieś kolejne nam dane, co jeszcze potencjalnie pojawi się w tym D L C. Chociaż na tym, co mamy, też można bazować, ale to będzie tak, no mniej szczegółów będzie raczej. No i oczywiście jeszcze ostatnią rzeczą, jaką tutaj mamy, yy, no oczywiście są nowe pojazdy na złomowisku. A, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem, żeby wam pokazać. Yy, słuchajcie, jako że finał doktora Dre jest na premii, to dodatkowo mamy też wyzwanie tygodnia, które też jest właśnie na premii. I ukończ misję nie zadzieraj z doktorem Dre. I za to też dostajemy sto tysięcy i nic więcej. Jeżeli chodzi o komputerek, sytuacja wygląda tutaj następująco. Mianowicie, no tak zarabialiśmy około milion, tak w sumie dalej mamy około milion. Chociaż tutaj mamy chyba rekord, chyba czterysta tysięcy nie było za jeden pojazd. Ale mianowicie tak, polecimy sobie teraz od drugiej strony, czyli Neon, to są Dugany, czyli to będzie Arena Wojny. Trinlink G T to jest Tony McTony, czyli Paleto to będzie. To będzie Paleto, a Vapid Elie to jest właśnie posterunek policji. Tak wygląda dzisiejszy tydzień. Ogólnie najlepsza premia doktor Dre. Róbcie doktora Dre, opłaca się wam. Naprawdę zarobicie sobie duże kasiory na nim. Zwłaszcza, że jeszcze agencja jest na premii. Tylko za pierwszym razem trochę są przerwy, jeżeli chodzi o tę misję, to wam trochę zejdzie za pierwszym razem, ale następne razy już będą znacznie, znacznie szybsze. Też jest jakiś cooldown, pewno zgaduję, że czterdzieści osiem minut na następnego doktora Dre, ale mimo wszystko moim zdaniem opłaca się robić i działać tak naprawdę na tym. No i cóż, wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o ten tydzień, także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.